Cześć, Kamil Brzeziński, kanał Jak nauczyć się programowania. Witam w kolejny wtorek o godzinie osiemnastej. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować najnowszą wersję Java, Java czternastą i pokażę Wam, jakie są najciekawsze zmiany, które przychodzą wraz z tą wersją, jakie przygotowali dla nas twórcy języka Java. Wchodząc na Wikipedię, na artykuł o Javie, możemy zobaczyć, że ostatnią wydaną wersją jest Java trzynaście. Java czternaście jest póki co w wersji testowej, ale mamy dostęp już do tak zwanego wczesnego builda, Early Access Build, który możemy ściągnąć z tej oto strony, czyli J D K Java net ukośnik czternaście. Analogicznie J D K w wersji trzynastej znajdziemy na stronie J D K Java net ukośnik trzynaście. Ja na swoim komputerze mam zainstalowanych kilka wersji Javy, Java jedenastą, dwunastą, trzynastą i czternastą. W dzisiejszym odcinku korzystać będziemy z Java trzynastej i czternastej. Jeżeli ktoś nie wie, jak zainstalować J D K na swoim komputerze, odsyłam do filmu Instalujemy J D K i IntelliJ IDEA – podstawy programowania w języku Java. Link do filmu zamieszczam w opisie. Jeszcze jedna drobna uwaga, co jeżeli mamy kilka wersji J D K zainstalowanych na jednym komputerze, jak system decyduje, która z wersji jest tą wersją domyślną? Jeżeli sprawdzimy to u mnie, zobaczymy, że jest to J D K w wersji czternastej. Tak to działa na macOSie, że ta najnowsza wersja jest uznawana za wersję domyślną. Na Windowsie musimy zmienić wartość zmiennej Java Home. Natomiast w IntelliJ'u, jeżeli w jednym projekcie chcemy skorzystać z jednej wersji Java, a w drugim projekcie z innej wersji Java, konfigurujemy to już na poziomie projektu. Przeglądając stronę projektu J D K czternaście widzimy, że tych feature'ów, które wchodzą do Java czternaście jest całkiem sporo. Ja w tym odcinku dzisiaj opowiem o moim zdaniem najciekawszych, tych, które najbardziej się deweloperom przydadzą. Zwróćmy też uwagę, że nie wszystkie feature'y, o których dzisiaj będę opowiadał, znajdą się w tej ogólnie dostępnej wersji Java czternaście. Tutaj mamy w kilku miejscach preview, preview, incubator. To są te feature'y, które dopiero co są testowane, dopiero co wprowadzane. Także niektórych z nich możemy spodziewać się dopiero w Javie piętnastej, szesnastej lub siedemnastej. A teraz, przechodząc do tego, co najistotniejsze, przyjrzymy się najciekawszym feature'om. Zaczniemy od feature'u numer trzysta pięćdziesiąt dziewięć, czyli Records. Jest to feature, który obecny jest już w wielu innych językach i w Javie oczekiwany był od bardzo długiego czasu. Jest to feature, który wprowadza tak zwane data klasy do Javy. Data klasy to, tak jak sama nazwa wskazuje, klasy do przechowywania danych. Takie klasy nie posiadają żadnej logiki, służą one jedynie do przechowywania wartości. Najczęściej są to klasy niemutowalne, czyli raz utworzone z jakimiś wartościami, nigdy już nie zmieniają swojego stanu. Spójrzmy, jak data klasy tworzymy w języku Kotlin. To, co nam wystarcza, to tylko i wyłącznie ta jedna linia data class user. Kompilator już za nas wygeneruje takie rzeczy jak metody equals i hashcode czy toString. W Javie do tej pory nie było niestety tak łatwo. Jak to robiliśmy w Javie do tej pory? Stworzę nową klasę Klasę user. Ma to być klasa niemutowalna, także tutaj dodamy jeszcze final. Teraz dwa pola, private final string name, private final int age. Teraz potrzebujemy konstruktor, możemy go wygenerować. Name i age. Następnie potrzebujemy gettery. To, czego jeszcze potrzebujemy, to metody equals i hashcode. Wygenerujemy jeszcze toStringa. Spójrzmy, jak to wygląda. czterdzieści dwie linie kodu. Tylko po to, żeby stworzyć prostą data klasę. To wszystko, co tutaj mamy, to tak zwany boilerplate code. Za każdym razem, kiedy będziemy tworzyć data klasę, będziemy musieli ten kod napisać lub wygenerować. Oczywiście nikt nie chce tego za każdym razem robić. Programiści szukają jak najprostszych rozwiązań, szukają sposobów, żeby ograniczyć sobie pracy, żeby też nie pisać niepotrzebnego kodu, ponieważ im więcej kodu napiszemy, tym większe jest ryzyko, że w tym kodzie będą jakieś błędy. I jak dotąd najlepszym rozwiązaniem było skorzystanie z biblioteki Lombok. Jest to biblioteka, o której nagrywałem film. Link również do tego filmu jest w opisie. Stwórzmy więc teraz data klasę z użyciem Lomboka. User Lombok. Tutaj stworzymy dwa pola. Private final string name, private final int age. I to, co musimy w Lomboku zrobić, to dodać adnotację value. Dużo prostsze, dużo czytelniejsze, ale musimy korzystać z zewnętrznej biblioteki. Twórcy języka Java stwierdzili więc, że trzeba taką funkcjonalność dodać do języka, do Javy i dlatego w Javie czternastej mamy preview nowej funkcjonalności, nowego typu reprezentacji danych, jakim są rekordy. Przełączmy się na drugi projekt, projekt z Javą czternastą i napiszmy pierwszy data record. Zamiast public class piszemy record.
i w nawiasie podajemy, jakie pola ma posiadać ten rekord. String name, int age. Niestety IntelliJ będzie nam to podkreślał, będzie nam mówił, że coś takiego jak rekord nie istnieje, że mamy podać albo klasę, albo interfejs, ale wynika to z tego, że Java czternaście jest póki co w tej wersji Early Access i IntelliJ jeszcze nie jest do tych zmian dostosowany. Ale zaraz uruchomimy nasz kod i zobaczymy, że te rekordy w Java czternaście naprawdę są. Przejdźmy do klasy main, stworzymy nowy rekord person, Kamil, wiek trzydzieści jeden. O, w tym roku będę już miał trzydzieści dwa lata, wpiszmy trzydzieści dwa rocznikowo. Person i wyświetlmy w konsoli ten oto obiekt system out println person. W IntelliJ'u nie uda nam się tego uruchomić, przejdźmy więc do konsoli. To jest folder z naszym projektem. Tutaj stworzyłem taki skrypt, możemy go podejrzeć, który buduje nasz projekt, a następnie uruchamia klasę main z tego projektu. Uruchomimy ten skrypt. Aha, jeszcze jedna rzecz, którą Wam pokażę tutaj w pomie, żeby Maven wiedział o tych zmianach, które chcemy mieć z najnowszej wersji Java, musimy dodać argument przy kompilacji, czyli Enable Preview. Ten przełącznik pozwala na skorzystanie z tych feature'ów Java czternaście, które są w tym statusie preview, czyli statusie jeszcze nieostatecznym. Wracamy do konsoli, uruchamiamy nasz skrypt. Projekt jest budowany i uruchamiany. Jak widzimy, zostało wyświetlone person Kamil age trzydzieści dwa. Jeżeli byśmy podczas kompilacji wyłączyli ten argument enable preview, wtedy zobaczmy, co się stanie. Dostajemy informację, że rekordy są featurem w statusie preview i one są z defaulta wyłączone i musimy właśnie dodać ten enable preview, żeby z nich skorzystać. Także dodajemy tutaj z powrotem ten argument, tak żeby móc przetestować kolejne nowe feature'y.
Drugi bardzo ciekawy feature to feature numer trzysta pięć, Pattern Matching for Instance Of. Jest to naprawdę bardzo prosty, ale zarazem świetny feature i już pokazuję go w praktyce. Przechodzimy do naszego projektu z Java trzynaście. Możemy te dwie klasy usunąć, nie będziemy ich już potrzebować. Wracamy do klasy main i piszemy taki prosty kod. Object, text string i tu podajemy jakiegoś stringa. Następnie tworzymy prostego ifa i sprawdzamy, czy text string tutaj zapisany w obiekcie jest tak naprawdę stringiem, czyli używamy operatora instance of string i chcemy teraz coś z tym stringiem zrobić, czyli na przykład sprawdzić, czy string zaczyna się od wielkiej litery K. To, co robiliśmy do tej pory, to kastowaliśmy naszą zmienną na właściwy typ, czyli w tym przypadku string, text string starts with K. I tu możemy jeszcze to wyświetlić w konsoli. To, co wydaje się tutaj zbędne i nadmiarowe, to ten casting na stringa. Skoro sprawdziliśmy już, że nasza zmienna jest typu string, to po co jeszcze robimy tutaj ten casting? Z takiego założenia wyszli właśnie twórcy języka Java i w Javie czternaście znacznie to uprościli. Spójrzmy, jak to wygląda w Javie czternaście. Tutaj też możemy usunąć record person. Przechodzimy do maina. Tworzymy object text string if text string instance of string s. Tutaj właśnie musimy zwrócić uwagę, żeby stworzyć nową zmienną. Jeżeli zrobilibyśmy tak, to to nie zadziała. Tu musimy stworzyć w ten sposób nową zmienną i będziemy operować już na nowej zmiennej. Oczywiście tutaj IntelliJ nam znowu nie podpowie, ponieważ IntelliJ nie zna jeszcze tego feature'a, ale my wiemy, że taki feature istnieje. Starts with K. I całość wyświetlimy, wyświetlimy znowu w konsoli. Tak więc przechodzimy z powrotem tutaj, uruchamiamy. Otrzymaliśmy informację true.
Czyli prosta zmiana, ale jak widzimy, kod staje się nagle dużo bardziej czytelny. Porównajmy zresztą ten kod z tym oto kodem. Niepotrzebny casting, nadmiarowy. Tutaj wygląda to dużo prościej, dużo czytelniej, dużo przyjemniej będzie się z takim kodem pracować. Kolejny feature, feature numer trzysta pięćdziesiąt osiem. Feature, który zaoszczędzi wiele nerwów, wiele czasu podczas uruchamiania, debugowania naszych aplikacji. Helpful Null Pointer Exceptions. Jak to działa teraz? Deklarujemy sobie jakiś obiekt, text string i ten obiekt jest nullem. Teraz na naszym obiekcie wykonujemy jakąś, wołamy jakąś metodę, uruchomimy to i dostajemy znany wszystkim błąd null pointer exception w linii numer pięć. W tym przypadku jest łatwo, mamy tutaj nieskomplikowany kod, możemy domyślić się, że null pointer pochodzi z text stringa i faktycznie patrzymy dwie linie wyżej, mamy tutaj nulla. Ale przy realnych projektach, gdy mamy tego kodu więcej, gdy kod jest bardziej skomplikowany, zazwyczaj nie jest to aż takie proste. Czasem bardzo dużo czasu spędzamy na znalezieniu przyczyny null pointera. Twórcy Java postanowili nam wreszcie ułatwić życie. Zobaczmy, co wymyślili w Javie czternastej. Przekopiuję ten kod i zobaczymy, jak to wygląda w nowej wersji Javy. Dostaliśmy informację, że mamy null pointer exception w linii numer pięć, ale dostaliśmy też informację, od razu dostaliśmy tę informację już tutaj w konsoli, że null pointer poleciał z tego względu, że text string jest nullem. Także nie musimy szukać już, która z wartości jest wartością nulową. Wszystko dostajemy podane na tacy. Tutaj warto jeszcze podkreślić, że ten feature nie jest aktywowany domyślnie. Jeżeli wejdziemy sobie do naszego skryptu, zobaczymy, że dodałem tutaj taki fragment Show code details in exception messages. Domyślnie tego nie ma. Jeżeli usuniemy ten fragment z kodu uruchamiającego naszą klasę main, nasze null pointer, nasze null pointery będą dokładnie takie same jak wcześniej. Po prostu dostajemy informację null pointer exception. Wynika to z tego, że w tej nowej wersji, w tym nowym podejściu do null pointerów mogą się tutaj pojawić nazwy zmiennych z naszego kodu źródłowego. No one się pojawiają. Czasem mogą to być zmienne, których nie chcemy gdzieś pokazywać na zewnątrz. Także ze względów bezpieczeństwa ten feature jest wyłączony domyślnie. Ale na potrzeby debugowania aplikacji, na potrzeby rozwijania aplikacji możemy sobie ten feature aktywować.
Kolejny feature, feature, który mogliśmy testować już w Javie trzynastej, to tak zwane text blocks. Do tej pory, gdy definiowaliśmy w Javie duże bloki tekstu, nie było to zbytnio wygodne, wyglądało to mniej więcej tak. Jeżeli chcieliśmy dodać nową linię, to dodawane były te plusy. No, nie wyglądało to najlepiej. Praca z tego typu blokami tekstu też nie była zbyt łatwa. Problem był z kopiowaniem bloków tekstu. Oczywiście IntelliJ w pewnych kwestiach nam pomagał, bardzo nam pomagał w wielu kwestiach, ale to wciąż nie jest to, czego byśmy oczekiwali. Java czternaście wprowadza coś bardzo prostego, a jednocześnie bardzo skutecznego. Spójrzmy, jak to wygląda. Teraz, jeżeli będziemy chcieli zdefiniować taki długi blok tekstu, zrobimy to w następujący sposób. Trzy cudzysłowy. Tu sobie wpiszemy nasz tekst. Sysout. Uruchamiamy nasz skrypt. Jak widzimy, tekst został bez problemu wyświetlony. Także rozwiązanie łatwe i proste i rozwiązanie stare, no nie aż tak bardzo czytelne. Ostatni feature, o którym chcę dzisiaj opowiedzieć, to feature, który możemy testować w Javie już od jakiegoś czasu. Switch Expressions, nowe podejście do wyrażeń switch. Feature ten testowany był chyba od wersji dwunastej, teraz w wersji czternastej wejdzie już jako standardowy feature. Przypomnijmy sobie, jak do tej pory pisaliśmy switche i zdefiniujemy prostego switcha, który powie nam, ile jest liter w nazwie danego dnia. Switch day, case Monday. Monday ma sześć liter. sześć liter mają też piątek i niedziela, czyli case Friday, case Sunday. Tu oczywiście musimy dać breaka. Możemy teraz napisać kolejne przypadki. Case Tuesday, który ma siedem liter. Tu musimy znowu dać breaka. Case Thursday i case Saturday. Tu dajemy osiem. Break. Została nam jeszcze środa.
I możemy dać jeszcze default, czyli na przykład nie wybrałeś żadnego dnia. I tutaj oczywiście też break. Przypominam, wybraliśmy Wednesday, możemy nasz kod uruchomić. Otrzymaliśmy dziewięć, wpiszmy Monday. Otrzymaliśmy sześć, wpiszmy teraz Monday jeden. Teraz trafiliśmy do defaulta naszego switcha, czyli nie wybrałeś żadnego dnia. No ale ten kod nie jest zbyt czytelny. To był zawsze problem ze switchem, że była to taka bardzo chaotyczna konstrukcja. Trzeba było pamiętać o tym, żeby te breaki tutaj dodawać. Od lat było widać, że zdecydowanie jest to struktura, w której jest potencjał do zmian. I te zmiany wreszcie zostały wprowadzone. Napiszmy jeszcze raz to samo, ale tym razem w Javie czternastej. Przekopiuję ten kod, wkleję go tutaj. Tu dajmy Monday. I teraz tak, zamiast tych kilku case'ów jeden pod drugim, robimy coś takiego. Tego breaka nie ma. Zamiast dwukropka dajemy taką oto strzałkę. No i co? Ten kod jest dużo czytelniejszy. Od razu widzimy, że jeżeli wybierzemy Monday, Friday, Sunday, wtedy wyświetlimy sześć, przy Tuesday siedem i tak dalej, i tak dalej. Uruchommy i zobaczmy, jak to działa, czy w ogóle działa. Otrzymaliśmy sześć. Teraz wpiszmy tutaj Wednesday dziewięć. Wpiszmy Wednesday dwa. Otrzymaliśmy defaultową wartość.
Także mamy wreszcie dużo prostszą konstrukcję switch. To oczywiście nie koniec feature'ów w Java czternaście, jeżeli ktoś jest zainteresowany, odsyłam do strony projektu J D K czternaście do poczytania, do zobaczenia, co tam jeszcze nowego twórcy Java przygotowali. Teraz, gdy nowe wersje Java wychodzą co pół roku, warto być z tymi wszystkimi zmianami na bieżąco. Do tego bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Tyle dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie też komentarz i widzimy się w przyszły wtorek o godzinie osiemnastej. Dzięki i cześć!